Siemano, witajcie w kolejnym moim odcinku. Dzisiaj takie Polo tutaj u mnie stoi. jeden dwa dwanaście V, silnik C G P. Chyba tak, C G P. dwanaście V, czterdzieści cztery K W, czyli dwunastozaworowy, jeden dwa trzy cylindrowy silnik. Co będziemy robić? Auto ma przejechane sto trzynaście tysięcy. Yy, tu przy silniku nic nie było robione, także postanowiliśmy z właścicielem, że zrobimy łańcuch rozrządu. Dlatego, że czas najwyższy zrobić w tym oto samochodzie łańcuszek rozrządu. Nie ma żartów. Yy, niektórzy wiecie, jak, a jak nie wiecie, to, to wam powiem, że sto tysięcy i lubi tutaj nie być łańcucha, nawet i wcześniej. Ale tutaj w tym silniku akurat mamy sto czternaście tysięcy przebiegu i jeszcze, jeszcze to się kręci, ale już podczas porannego rozruchu słychać jest lekkie rzęgolenie. Także zabierzemy się za chwilkę za robotę. W sumie pokażę co i jak, zobaczycie. Nie wiem, czy to będzie na tyle ciekawe, ale postanowiłem, że, że czemu i by nie, trzeba nakręcić takie coś. W sumie robię same jakieś duże motory przeważnie, a czy duże motory? Jakieś takie większe silniki, dwa litry, jeden sześć to najmniejsze jakie robię, a tutaj teraz jeden dwa niech będzie. Dla odmiany, dla użytkowników, którzy lubią takie samochody, polówki tego typu, proszę bardzo. Będzie odcinek dla Was z ciekawostką, mam nadzieję. Zabieram się za robotę. No jak widzicie, w moim przypadku już tak, nadkole zdemontowane, koło zdemontowane, auto to na kobyłce podparte. Tutaj ładnie sobie na wsporniku silnik wisi, mocowanie poduszki silnika zdemontowane, yy, klema od akumulatora zdemontowana. Teraz przejdziemy, aha, pasek też zdemontowany yy, osprzętu. Przejdziemy do tego, że trzeba tutaj zdemontować kółko od pompy wody, yy, koło na wale i tak samo tutaj trzeba będzie, zobacz, zobaczę, czy alternator? Tak, alternator tutaj też trzeba zdemontować, parę innych rzeczy, także biorę się za działanie.
No i pokrywę boczną mamy zdjętą. Eee, jak widzicie, ten rozrząd jest dosyć prosty, tutaj nie ma żadnej komplikacji. Eee, napinacz jest o tyle wysunięty. Później sprawdzimy na nowym, jak to będzie się obrazować. Eee, tutaj wkręciłem czujnik zegarowy z tego względu, że bardzo szybko było mi tutaj ustawić teraz G M P na silniku, także według tego to idealnie będzie ustawione. Tutaj idą, e, takie zaślepki na dwa wałki. W wałkach są takie zacięcia, przecięcia, zacięcia, widać. O, coś takiego. I teraz tu mamy zestaw blokad. Tak to wygląda. To jest coś takiego. Tam wchodzi we wałek. Widzicie, że, yy, nie jest to tutaj na środku, tylko jest troszeczkę niżej ta blokada. Także jak ustawicie źle wałki, to ta blokada nie wejdzie. Czyli tak jak tu u mnie, ona tu ma wejść i elegancko równo ma tutaj się śrubka wkręcić. I ma tak być jedna i tutaj na drugi wałek idzie tak samo druga. I to po temacie. Także teraz blokuję, demontuję i pokażę dalej, jak to wygląda po zdemontowaniu. Zobaczymy w ogóle, ile łańcuszek jest wyciągnięty. No i rozrządzik mamy cały zdemontowany, koła pozdemontowane, ślizgi, tam kółeczko to małe na wale tak samo zdemontowane. Tutaj to wszystko jest. Made in China, ale powiem wam, że na ślizgach naprawdę, naprawdę widać minimalne zużycie. Także naprawdę takie zużycie jak tutaj jest, że pod palcem jest delikatnie wyczuwalne, to, to naprawdę jestem bardzo zdziwiony, że tutaj ten rozrząd tak fajnie wygląda. Bo yy, na tyle kilometrów, no to myślałem, że będzie gorszy. Ale mimo wszystko rozrządzik wygląda dosyć ok. Zobaczymy, jak będzie, yy, jaka będzie różnica na długości łańcucha i zobaczymy też drugą sprawę, jak ten napinacz tutaj, jak założymy, będzie wyglądał względem stary względem nowego, nie? Tu mam zestaw nowy Daiko, czyli Daito.
Dajko, dajko. Powinien być, powinien być cacy, nie? Dajko powinno być cacy przecież. Nowy uszczelniacz na wał. Yy, wszystko pięknie, ładnie. Teraz sprawdzę tylko różnicę w długości łańcucha i czyszczę. Można śmiało yy, składać wszystko do kupy. No i dobra, łańcuszki są ustawione, wyrównane. Także teraz zobaczymy, jaka jest różnica. Po prawej jest stary, od środka tu jest nowszy, nowy. Także widać, że delikatnie, nie dużo, ale troszeczkę, troszeczkę jest dłuższy ten po prawej stronie. Jak na taką długość łańcucha to nie jest mało, jest to dosyć, dosyć nawet dużo. Także im dłuższy by był, tym lepiej byłoby to widać. Także już widzieliście. Jest dłuższy. I na pewno po złożeniu będziemy widzieć, jak to, jak to będzie wyglądało na napinaczu. Także zabieram się za czyszczenie i zakładamy nowy łańcuch. Płetwy i napinacz. Także jak widzicie, łańcuch założony. Teraz będzie można zwolnić napinacz. Zobaczymy, ile się nam tutaj wypnie. Oczywiście tutaj to mamy luźne i wypinamy. I powiem wam, że różnica na pewno jest. Także teraz na takim wypiętym będzie można skręcić te koła tutaj. Wypiętym, znaczy na takim yy, ściągniętym zabezpieczeniu od napinacza. Tylko jeszcze zblokuję wał tam na blokadę. Zobaczę w ogóle, jak to się będzie zgadzało, jak zblokuję wał z tym, co tutaj mam na zero zero. I już mamy wszystko złożone. Prawie. pięćdziesiąt stopni, dziewięćdziesiąt, pięćdziesiąt newtonów, dziewięćdziesiąt stopni, jedno i drugie, piętnaście newtonów tam na dole. Później e, u dołu to jest... A, muszę zobaczyć, bo jeszcze nie kręciłem. E, co tutaj mamy?
Zegarek ściągnie-, napinacz ściągnięty. Obudowa tutaj wyczyszczona. Druga obudowa jest tutaj wyczyszczona. Także leci teraz dirko i składam to do kupy. Także jest późno, ale niestety muszę to zrobić, no bo auto ma być gotowe. A jak auto ma być gotowe, to nie można się ociągać z pracą, tylko trzeba działać. Co jeszcze zauważyłem? Na kołach, powiem wam, na kołach, tutaj na kole, tym małym, widać, jak są wy-, wyharatane zęby. Ale to naprawdę, naprawdę mocno wam powiem. Na nagraniu tego tak nie widać, ale dosyć, o, widać teraz, dosyć mocno. Jest to od, od, od dołu to kółeczko. Tu mamy od rozrządu, to na nim no tak średnio wam powiem. Na nim tak średnio widać. Ale jest, jest widać. Drugie nie będzie inne, bo to wiadomo, że obydwa taką samą drogę wykonały, także tak samo będzie podjechane. Ale to małe to no niestety pracuje dwa razy ciężej. Nawet i więcej, bo nie dość, że się kręci dwa razy szybciej, to jeszcze popatrzcie, ile ma mniej zębów. O połowę. Dobra. Leci masa uszczelniająca i skręcam to do kupy. No i mamy projekt Polo skończony. Tu trzeba powycierać, trochę ubrudziłem. Ładnie o. Wycieramy pokrywkę. Oliwa zalana. Masa już jest sztywniutka. E, kurde, jest późno, bo jest pół do trzeciej. Nie w pół do piętnastej, tylko w pół do trzeciej, mówię dobrze. E, już jestem troszeczkę zmęczony. Ale musiałem ten temat zakończyć, niestety. Jak się za coś nieraz zabiorę, to chcę to dokończyć. Tu mamy te zaślepki pozakładane.
Świeca zakręcona, oliwa zalana. Eee, tu widzicie, masa tak powychodziła. Oryginalnie też tak wychodzi. Eee, no co? Pora, żeby uruchomić silnik, także uruchamiamy silnik. Było słychać przez chwilę takie małe zarechotanie. Jeszcze muszę posprawdzać, czy nie będzie jakichś wycieków, ale... Aha, uszczelniacz na wał też został nowy założony. Gdzieś tutaj jest stary. Także uszczelniacz też poszedł nowy. Troszkę będzie śmierdzieć, bo to wiadomo, że pociekło. No ale kochani, co? Temat zakończony, także można się cieszyć. Także żegnam się z wami, hejka na razie, do zobaczyska, trzymajcie się.